Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy już prawie połowę. Dzisiaj mamy już prawie połowę grudnia 2025 roku. Proszę Państwa, w tym nagraniu omówię, jak będę niszczył warozę w pasiece za pomocą, czy z pomocą uli pomocniczych. Proszę Państwa, odkładówki mają po 3, 5, 6 ramek. A ten ulik to jest ul 8-ramkowy. I dlatego nazwałem go ulem pomocniczym. Będę w nim wykonywał zabiegi niszczenia warozy, które będą trwać tylko parę dni. I nie tylko. Zabiegi w niszczeniu warozy będę w nim wykonywał. Ulami pomocniczymi będę inaczej rozporządzał niż ulami odkładowymi. I ule pomocnicze mogą pracować cały sezon, niszcząc warozę i nie tylko. Ale o tym potem. Ule pomocnicze nie będą służyły do tworzenia odkładów ekonomicznych, znaczy na sprzedaż, na powiększenie pasieki, na zasilanie pszczół odkładami.
W ulach pomocniczych będę gromadził tylko czerw zasklepiony wraz z obsiadłymi pszczołami. I zawsze będę zabieg wykonywał, jak jest w ulu w macierzaku jak najmniej zasklepionego czerwiu. Bo zawsze waroza, może prawie w 100% albo w 90% znajduje się pod zasklepem. A mniej przeniesionego czerwiu to będzie mniej pracy. Gdy taki czerw w ulu pomocniczym się wygryzie i wyjdzie razem z warozą, to na różne sposoby możemy tą warozę wykończać. Ja tu tylko taki mały przykład dam, jak to będę wykonywał. Do tego ula, do wewnątrz, będę strząsał pszczoły z ramek, a gdy będę strząsał pszczoły, to będzie również oblatywała, spadała z plastrów waroza. I wtedy pszczoły zabiorę do transportówki, te ramki z woszczyzną zabiorę do transportówki, a pszczoły same traktuję jakąś chemią. No i dlaczego te ramki będę uwalniał z pszczół? No bo tu chodzi cały czas o to, żeby woszczyzna nie miała kontaktu z chemią. Przecież to jest pierwsze naczynie, do którego pszczoły przynoszą i składają z pola nektar. No i w ten sposób pszczoły uwolnię, gniazdo pszczele uwolnię od chemii i od warozy. Możemy również pszczoły potraktować pudrem. Możemy warozę wypędzać olejkami eterycznymi i ule pomocnicze pomogą mi też w rozładowaniu nastroju rojowego. Zamiast chodzić po drzewach, po drabinach, się wspinać, to wystarczy do ula pomocniczego przenieść czerw, jaki jest w gnieździe, w miejsce wstawić puste ramki z miodni albo węzę, no i po nastroju rojowym. No i gdy pszczoły zaczną pracować, połączyć to na powrót, aby nie powiększać do obłędu pasieki. I proszę Państwa, jeszcze bardzo ważna sprawa jest przed zakarmianiem zimowym. Dla pszczelarzy, którzy zimują na jednej kondygnacji, ponieważ gdy mamy ramki wypełnione czerwiem, zaczynamy pszczoły podkarmiać. No nie wiem, czy każdy pszczelarz sobie z tego zdaje sprawę, że pszczoły wyrzucają czerw, a gromadzą zapas na zimę. I czerw, z którego powinna się wygryźć zimowa pszczoła, jest wyrzucany i zniszczony przez starszą pszczołę. No i później w jesieni są takie zjawiska, że nie ma pszczół w ulu i nie wiadomo, czy nosemoza, czy waroza. Tak to przed wykarmieniem pszczół będziemy tam usuwać z ula, no choćby tak ja, gdybym z każdego ula chciał wysunąć, to 4 ramki na przykład czerwiu zasklepionego. W to miejsce daję czerw, daję ramki puste z miodni i pszczoły podkarmią. Pszczoły gromadzą w ten czas pokarm w tych pustych ramkach. Czerw w tym ulu pomocniczym sobie wygryzie, usuniemy z niego warozę i gdy macierzak będzie już wykarmiony, te pszczoły nieprzepracowane wracamy do macierzaka. Tylko zawsze warunek musi być taki, żeby w tym macierzaku były pszczoły, które są osierocone, żeby czuły bezmateczność. Wtedy będzie dużo łatwiejsze ich połączenie. Proszę Państwa, tu Wam pokazałem w początku nagrania tą półeczkę, widzicie? No i podstawkę na kwiaty, która będzie pokrywana olejem roślinnym. I proszę Państwa, i tu można w ten sposób przećwiczyć takie elementy, że gdy mamy ul wypełniony ramkami, tą młodą pszczołą, to możemy na ramki kłaść na przykład pokrzywy, no, szczaw, rąbambar, co tam jeszcze, liście orzechów, chrzan, cebulę i Bóg wie co, i obserwować, czy te olejki eteryczne z tych roślin będą zmuszą do tego, że waroza będzie uciekała z ula i spadać tam. Proszę Państwa, gdy macie ul ze siatką i trawę, no to nic nie wiecie. A tu To wszystko się dzieje na półeczce. To można zabezpieczyć przed wchodzeniem mrówek, żeby nie wynosiły z tego, smarując nogi tego podstumentu tawotem dookoła. Bardzo szybko można zabezpieczyć. I w ten sposób, proszę Państwa, testować różne naturalne środki, aby tą warozę wyganiać. Bardzo dobra obserwacja. Bardzo dobra obserwacja. A gdy mamy no tą siatkę w ulu, ale i mamy zasuniętą dennicę, no to ta waroza zejdzie na dennicę, odpocznie, oddychnie i wraca na pszczoły od tych olejków eterycznych. A w tym przypadku będzie uwięziona na tej podstawce do kwiatów w oleju. Ale również warozę z pszczół można też wygonić tam niewielką ilością kwasu mrówkowego, drodzy Państwo. No i teraz jest kwestia, <clears throat> jak wprowadzić, gdy będę to chciał przeleczyć apiwawolem dym z apiwawolu do tego ula. Tu już mam kupioną dyktę na wkładkę dennicową, żeby można było ją zakładać w przypadku, gdy będę leczył pszczoły cukrem pudrem, żeby ten puder można było wyjąć z ula, na jakąś tam miseczkę z powrotem szczepać. Wiadomo, po użyciu cukru pudru, gdy waroza sobie zanieczyści tylko przyssawki, to może żyć do 8 dni, potem pada z głodu, o ile padnie, bo naukowcy opisali również, że waroza bardzo niektóra dobrze też funkcjonuje, gdy ma te przyssawki zasypane cukrem pudrem. Proszę Państwa, waroza jest to stworzenie, które potrafi się dostosować, przystosować do różnych rzeczy. No i teraz wielu pszczelarzy już potrafi rozróżnić warozę, która jest przygotowana która jest przystosowana do zimowli od tej warozy sezonowej, proszę Państwa, już do tego dochodzi. I teraz już istnieje takie przekonanie, że tymi zabiegami, kwasami, nie kwasami, amitrazą, tak ogólnie to nie wybijamy tej warozy w 100% i są osobniki uodpornione, które potrafią ten, proszę Państwa, niszczycielską chemię przeżyć. No i stąd się ta waroza bierze. No skoro wszyscy pszczelarze w 99% na jesieni to wybijają do nogi, teoretycznie, ale nikt nie sprawdził po kwasie na przykład mrówkowym czy amitrazie we flotacją alkoholową, czy jeszcze się coś osypie. Tu coś nie gra. Tak wychodzi na to, że waroza potrafi się uodpornić jak i stonka na bardzo duże dawki chemii. I drodzy Państwo, i uważam, że fizyczne wynoszenie warozy z macierzaków, niszczenie ich w ulach pomocniczych, no niestety na ten zabieg waroza się nie uodporni. Takich zabiegów w sezonie możemy kilkaset wykonać, jeśli ktoś ma ochotę, co 2 tygodnie można taki zabieg zrobić. Tylko zawsze trzeba się kierować tym, żeby było jak najmniej czerwiu zasklepionego w gnieździe. Bardzo mało roboty, a takie same efekty, jakbyście wynieśli wszystek czerw. Wiadomo, robicie pierwszy zabieg, w sumie może trwać do 2 tygodni. Po pierwszym wyjmujecie następny czerw i znów robicie ten zabieg i teoretycznie 100% warozy jest z ula, drodzy Państwo, wyjęte. I zrobić sobie w czerwcu, w lipcu, na początku sierpnia, no i na początku września, gdy będziecie przygotowywać pszczoły do wykarmienia. I w mojej pasiece te ule pomocnicze bardzo mi wszystko po prostu udogodnią, no po prostu i będę miał ten miód bez tej chemii. No niestety pszczoły mogą być skażane tylko, jak mówił na początku, tą amitrazą czy nawet kwasem mrówkowym. No ale niestety plastry, te pierwsze naczynia na nektar, na miód, no będą czyste, nieskazitelne. No w końcu trzeba się wziąć za robotę. Poprzednie metody są bardzo pracowite, które Wam pokazywałem, pracochłonne. Najpewniejsza z nich to jest krótka komórka, ale jest problem z ustawieniem plastrów, żeby wszystkie równolegle pionowo wisiały.
A jak są odchyłki, no to wiadomo, że są i komórki większe, a z kolei gdy plastry wiszą równolegle, jest ten odstęp tych 7 mm zachowany. Pszczoły mają skłonność, że jedną stroną czerwią plastra, a druga strona obcięta jest nieczerwiona. Także pszczoły też to, czym ja chcę ich ratować, potrafią ominąć. No cukier puder niestety tu waroza potrafi się do niego dostosować. Sezon na drugi to już nie ma żadnych efektów. Z kolei studnia z dwutlenkiem węgla to niestety pszczoły krócej żyją. Te rodziny nie idą w siłę. No, miałem w dwóch rodzinach od 19 maja do jesieni po 250 warroz, no to by uszło. Tylko tyle, że te pszczoły nie dochodziły w ogóle do siły, a były z potężnego roju. No i niestety naukowcy też piszą, że właśnie dwutlenek węgla, duże stężenie skraca życie pszczół. I to było definitywnie widać w mojej dziupli. Proszę Państwa, no coś się literatury poczytało. Wiadomo, że dwutlenek opada w dół węgla. Gdy mamy dziuplę u góry, to pszczoły się duszą w tym dwutlenku węgla. Ale to jest tak, proszę Państwa, nie do końca, bo ja to nawet szukałem to w książkach, ale nie znalazłem. Dawniej, dawniej, może z 60-50 lat temu czytałem, że pod koniec zimy pszczoły przy wrotach dolnych zimują u samej góry, pod samymi beleczkami w bardzo dużym stężeniu dwutlenku węgla. No to wtedy dwutlenek węgla nie opadał na dół, tylko szedł do góry. No i proszę Państwa, i tak ogólnie nie wiadomo, czy ten dwutlenek cięższy, czy lżejszy od powietrza, czy się komuś tak napisało, a może ma taką samą gęstość, jest wymieszany i stoi to wszystko w miejscu. No nie ma jak tego sprawdzić na nasz chłopski rozum, ale obstawiajmy za tym, że jest cięższy i lekko opada. Tak by wychodziło z obserwacji mojej dziupli. No i proszę Państwa, takie ule pomocnicze, drodzy Państwo. O, daszek nałożony i zawsze będą ustawione pomiędzy dwoma ulami i jeden ul pomocniczy ma mi obsługiwać dwie rodziny. To wszystko musi być zorganizowane pod ręką, a nie żeby chodzić, jakieś kamienie kłaść, jakieś paczki po pasiece rozstawiać, no bo wtedy nie ma sensu, by trzeba było mieć tylko ze dwa, ze trzy ule, no to by można się tak było bawić. Wszystko w systemie zorganizowanym. I teraz każdy przegląd, to drodzy Państwo, będzie miał jakiś cel. Jest w ulu 2-3 plastry zasklepionego czerwiu, to hop, do ula pomocniczego z jednego ula, z drugiego.
No i wiadomo, że to trzeba te mateczniki pościnać, żeby później doszło, żeby to wszystko było osierocone, bezmateczność czuły. No to będzie może łatwiej łączyć. No nie jestem w stanie też powiedzieć, jakie będą straty przy łączeniu. No będę to chciał, drodzy Państwo, łączyć, posypując obie strony cukrem, pudrem. Może to będzie mniejsze ścinanie, ale zobaczymy, jak to, proszę Państwa, w ostateczności wszystko wyjdzie. A tak to wszystko obmyślałem. Tę półeczkę można jeszcze, ten podstawkę można wyżej podstawić, podkładając pod nią jakąś cegłówkę. Dość obszerną dałem, żeby to rozrzut, jaki będzie przy opadaniu warozy, wszystko ją wychwytał, bo tu chodzi o to, żeby ona wszystka trafiała tu, ona jest letka, podmuchy wiatru mogą ją trochę dalej powietrza przenosić, nawet letkie. No bo wielkie to wiadomo, że ją wymiecie jak z młynka. No i tak to, proszę Państwa, urządziłem. Tak staram się przystosować moją pasiekę, aby za pomocą uli pomocniczy zwalczać fizycznie dosłownie warozę. I to już będzie ostatni mój projekt, bo nic lepszego się nie da wymyślić. Wynosić, wynosić ją warozę, wynosić. Bo niektórzy się nastawiają na ramki pracy, no ale to jest, proszę Państwa, takie jakby to był jeździć bez głowy, ponieważ wyciąć ramkę pracy, one odbudują, zaczerwią i w tą ramkę w młodą woszczycę waroza nie chce wchodzić, wybiera starszą, w tym problem. Dawniej pszczelarze starzy, gdy waroza nastała, robili tą ramkę pracy, ale to robili w ten sposób. Zrzynali czerw trutowy, ramki wieszali na drzewach, ptaki te larwy wybierały. No i w ten czas, gdy już były wyczyszczone ramki z czerwiu, no to wracały z powrotem do ula. Proszę Państwa, z tym czerwiem trutowym, z ramką pracy to jest tak. Było to modne, no to wszystkim waroza szła do tych ramek, aż, a mi ani jedna nie weszła nigdy. Weszła mi, jak waroza rodzinę kończyła, to wtedy weszła, a pszczelarzom wchodziła. Później trend się odwrócił, że w ramkę pracy waroza nie wchodzi. Od razu wszystkim pszczelarzom w ramkę pracy waroza nie wchodziła, proszę Państwa. No i jesteście takimi obserwatorami, że aż, proszę Państwa, głowa z tego boli. No i tu są, proszę Państwa, założone szkiełka już na wylotki. Żadna pszczoła do dzisiejszego dnia jeszcze mi nie pracuje.
W ubiegłym roku założyłem tu 19 grudnia szkiełko na wylotek, to w tym ulu to już praca była, teraz wszystko spokojnie siedzi. Proszę Państwa, dlaczego wszystko spokojnie siedzi? No bo ja tu warozę w pasiece usunąłem fizycznie. Prawdopodobnie nie przetrwała ta waroza, która naprawdę ma zimę przetrwać. No i pszczoły są spokojnie, nikt ich nie niepokoi. No i sobie elegancko siedzą, elegancko zimują. Ule gniazda bardzo małe, ocieplone po bokach sianem z góry. Także jest duża szansa, że te moje biedne rodziny mogą przetrwać, mimo że zapowiadają od nowego roku potężne mrozy. Ale zobaczymy, ile przetrwa, ile zostanie. No i teraz naprawdę będzie wielki boom w mojej pasiece przy nowych metodach zwalczania warozy. No i nadal będę ten miód miał ziołem. No proszę Państwa, jedni się sprzeczają, kwas 99% pszczelarzy uważa, że kwas mrówkowy jest bardzo zdrowy, no i życzę też im zdrowia. No nie możemy tego zaprzeczyć, wystarczy spojrzeć, proszę Państwa, do internetu, że jednak te kwasy są stosowane, organiczne, uzyskane w procesach technologicznych, czyli syntetyczne, są, proszę Państwa, stosowane do konserwacji żywności, ale tym się nie możemy, proszę Państwa, w życiu kierować, ponieważ miodu nie trzeba konserwować. Ten cały szkopuł tkwi. I raczej powinien być, drodzy Państwo, miód od takich produktów w miarę możliwości wolny. No ale stosując, proszę Państwa, w tym ulu, stosując w ulu ten zabieg na pszczołach, które są bardzo obciążone warozą, to się prześledzi różne możliwości olejków eterycznych. Tak jak niegdyś chyba z pasieki eksperymentalnej głosił teorię, że warozę można z ula wypędzić. Jedni się śmiali, drugi go podziwiali. A ja gdy zakładałem, proszę Państwa, przed zimą w strzykawce W strzykawce kwas mrówkowy. Co się okazało? Że na wiosnę, gdy za zatworem była jakaś tam gałązka, może siana, może mięty, wyjmuję tą gałązkę, na wiosnę ta gałązka cała była czerwona od warozy. Od tego kwasu mrówkowego waroza uciekła za zatwór i się schowała. I tam została, proszę Państwa. I zobaczymy, dlaczego tu by nie mogła uciekać od olejków eterycznych i nie spadać mi na tą miseczkę natłuszczoną olejem słonecznikowym, bo jest najtańszym. No zobaczymy, jak się ta przygoda skończy. To tak bardziej takie widowiskowe jest, nie trzeba nic odsuwać, podejść pod ul, popatrzeć, no jest, są kropki, no to wiadomo, waroza się sypie. No i w ten sposób sobie, mając, proszę Państwa, predyspozycję do obserwacji, możemy umilić to życie w pasiece, żeby na różne sposoby można było wnikać, monitorować, drodzy Państwo, tą warozę. I tym, proszę Państwa, nagraniem kończę chyba w tym roku nagrania, a Wy oglądajcie, podziwiajcie, polecajcie, łapki w górę, subskrypcje, no i komentarze. Komentarze, które ubliżają mojej godności, będą kanały blokowane. Proszę Państwa, lubię żarty i nawet jak ktoś ze mnie żartuje, ale jak jest to w granicy jakiejkolwiek, drodzy Państwo, kultury osobistej, a nie jakiś tam dzik z lasu, dorwał się internetu i będzie mi ubliżał. No, serdecznie się z Państwem żegnam.